Jako że poprzednie ćwiczenie było dosyć długie i wyczerpujące, dziś mamy znacznie krótsze. Jest ono co prawda bardziej przeznaczone dla osób, które mają kłopoty z wymawianiem r jak rower, czyli tak jak ja, ale może też pomóc osobom, które ogólnie chcą poprawić swoje zdolności lektorskie. Wymawiając dziąsłowe d, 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 szybko przesuwamy na boki palcem, patyczkiem pod językiem, pobudzając go w ten sposób do drgań. Szybko pod językiem przesuwamy na boki palcem lub patyczkiem. Jeśli używacie palca, umyjcie go najpierw dokładnie, a później spłuczcie dokładnie, bo okazuje się, że płyn antybakteryjny nie smakuje zbyt dobrze. Dzięki temu przesuwaniu językiem lub patyczkiem pod językiem pobudzicie go do drgań. Gotowi? D, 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 D. D, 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 O Jezu, aż mnie głowa rozbolała, tak zadrgała. A teraz część druga. Zamiast D będziemy mówić Ż. Ż, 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 Ż. Ż, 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 Ż. Pamiętajcie, język ma iść na takie zgrubienie, które jest za górnymi zębami. A teraz coś z innej beczki. Będziemy mówić tlu, tlu. Tlu, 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 tlu. I szybko. Tlu, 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 tlu. A teraz ściskamy policzki jednocześnie mówiąc tlu, tlu. Tlu, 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 tlu. Tlu, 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 tlu. No i to koniec dzisiejszego ćwiczenia, bo pewnie już wszyscy jesteście zażenowani, tak samo jak ja. Niniejsze wideo oraz pozostałe filmy istniejące na tym kanale nie mogłyby powstać, gdyby nie patroni, czyli osoby wspierające moją działalność poprzez portal Patronite. Dziękuję Wam, zwłaszcza Wam, Aleksandro Schumacher, Wiktorio Bartkowiak, Dani Dir, Srebrna Stal, Dawid Ociepka oraz Wiktoria Kopacz.